Cześć, cześć, cześć. Z tej strony znowu ja, Bartek z Potyczek z Historią, kłaniam się i od kilku dni, a w zasadzie od tygodnia mam założony aparat na zęby. No i jako że bez przerwy w ustach czuję posmak stali, opowiem wam dzisiaj o czołgu K W jeden w swojej najpopularniejszej wersji A. Bo był to czołg, który miał ambicje, żeby stać się symbolem drugiej wojny światowej. Jaki jest związek pomiędzy czołgiem K W jeden a I S trzy? Na czyją cześć został nazwany ten czołg? Oraz kto zastąpił ten czołg w późniejszej fazie wojny? No cóż, jedziemy. Na początek, jak zapisać nazwę K W jeden? Bo o ile my w Polsce zapisujemy tę nazwę jako K W myślnik jeden, w Stanach i w innych krajach zachodnich zapisuje się tę nazwę jako K V myślnik jeden. A jak zapisuje się w Rosji? Otóż, jak zapewne wiecie, w Rosji mamy oddzielny alfabet zwany cyrylicą. I tam znak, który, y, oznacza I, W i V, to coś w rodzaju naszego dużego B. Zatem zapiszecie to, y, mniej więcej jako wszystko z dużej K, B, myślnik jeden. Zresztą w każdej wersji językowej zapisujemy nazwę tego czołgu z dużych liter, ale to za chwilę. Pod koniec lat trzydziestych Rosjanie zaczęli powoli odchodzić od idei czołgów wielowieżowych. Posiadali oni tak zwane bystrochodne tanki, czyli czołgi B T, czyli czołgi szybkie, które ważyły coś koło dwunastu ton oraz miały armatę czterdzieści pięć milimetrów. Ale to jeszcze nie było to. Rosjanie chcieli czegoś mocniejszego w miejsce tej armaty. No i cóż, z tego wszystkiego powstał czołg T trzydzieści pięć. Pięciowieżowe bydle, które nie nadawało się do walki. Ale dlaczego? Ale dlaczego nie nadawały się do walki? Otóż czołgi wielowieżowe, na przykład dwuwieżowe, które posiadała między innymi Polska, na zachodzie zaczęły przychodzić do lamusa z kilku powodów. Po pierwsze, załóżmy, że jesteście takim Siergiejem, który jedzie sobie w jednej z wież dwuwieżowego czołgu, na przykład Vickersa. No i jedziecie sobie, jedziecie, patrzycie, o, jakiś wróg, no to walicie mocno na lewo, czyli mocno skręcacie na lewo i łup.
Co się stało? Jako że jesteście w takiej jakby kopule, no to musicie tak się schylić, zapytać Iwana, czy to nie w jego wieżę przyłupaliście. On mówi, że tak, jego wieża. Wy mu mówicie, Iwan, stary, no to wal tam wróg. No ale wróg już zwiał. W czołgu jednowieżowym po prostu przejeżdżacie wieżą w inne miejsce i prujecie. To jest akurat dość dla niektórych niszowa kwestia, ale możecie oszczędzić kilkanaście cennych sekund. Natomiast był jeszcze drugi problem. Czołgi te były skomplikowane w produkcji oraz drogie. Także w momencie, w którym chcielibyście prowadzić produkcję na potrzeby wojska już wojenne, no to byłoby to dość trudne. I trzeci powód. Otóż te czołgi były często mało mobilne, ważyły coś koło czterdziestu ton i nie wiem, jak, jak Ruscy chcieliby nimi przejechać przez zabłocone drogi Nowogródka. I to był chyba ten przysłowiowy gwóźdź do trumny. Rosjanie chcieli wozu jednowieżowego. I w tym momencie rozpisano konkurs, dokładniej w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Kilka biur konstrukcyjnych przedłożyło swoje prace i tylko w pracy jednego biura można było znaleźć czołg jednowieżowy. Został on nazwany na cześć ówczesnego Ludowego Komisarza Obrony Klimenta Woroszyłowa, stąd K W, oraz został wyposażony w armatę L jedenaście w kalibrze siedemdziesiąt sześć przecinek dwa milimetra. I później wymieniono tę armatę na armatę F trzydzieści dwa w tym samym kalibrze. Jednakże czołg ten ważył czterdzieści sześć ton. Sporo. Dlaczego? Otóż wynikało to z ogromnej masy stali składającej się na opancerzenie. W niektórych momentach dochodziło to nawet do siedem przecinek osiem centymetra. Sporo. Sporo blachy. Ale czołg ten i tak był lepszy od wielowieżowego poprzednika T trzydzieści pięć, który ważył już przecież całe czterdzieści pięć ton. No właśnie, czołg K W jeden był cięższy. Choć K W jeden ważył więcej od swojego poprzednika, to był odrobinę bardziej mobilny. Tak wyglądał rzeczony K W jeden w wersji A. Później dodano mu trochę bardziej opływową wieżę. No ale ta przeróbka nie była konieczna, chociaż o tym za chwilę.
I w końcu nadszedł pierwszy, poważniejszy sprawdzian dla K W jeden. Wojna z Finlandią, tak zwana wojna zimowa. Tutaj nie pokazał całej swojej klasy, ponieważ zapadał się trochę w śniegu oraz Finowie nie mieli zwyczajnie zbyt wielu czołgów, więc nie można było sobie pojeździć K W jeden i rozwalać wszystkie czołgi naokoło. Tak się nie dało w Finlandii. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku potężny Wehrmacht runął na Z S R R. Niemcy nie docenili radzieckich sił pancernych. Dość powiedzieć, że czołgi K W jeden i mniej udane K W dwa, których powstało jedynie trzysta trzydzieści cztery egzemplarze, skopały tyłek Niemcom. Ale co z tego, jeżeli na horyzoncie pojawił się nowy konkurent? Tym konkurentem był dobrze wam znany czołg T trzydzieści cztery. Choć K W jeden miał odejść do lamusa, nie chciał tego zrobić. Stworzono na jego podstawie, co prawda, czołg K W osiemdziesiąt pięć, ale nie okazał się on aż takim hitem. Czołg ten miał armatę kalibru osiemdziesiąt pięć milimetrów oraz był czołgiem ciężkim. Był odrobinę lżejszy od K W jeden, ale jak mówiłem, furory nie zrobił. Ale był jeszcze jeden czołg. I S trzy. Jedyny seryjnie produkowany czołg z rodziny I S. I to już jest zupełnie nowa generacja czołgów. Jeżeli miałbym wybrać jakiś czołg, który, którym miałbym się przejechać i który został wyprodukowany po czterdziestym piątym, czy też po zakończeniu wojny, to wybrałbym I S A trójkę, ponieważ jest to czołg legendarny. Chociaż nie miał okazji przetestować swoich zdolności gdzieś w Europie, to i tak stał się legendą. No to co? Podsumowanie. Podsumowanie! Zatem jak widzicie, czołg K W jeden dał początek wielu, wielu innym konstrukcjom, czasami zupełnie nowej generacji. I choć dzisiaj odszedł już do lamusa, co i tak go czekało, to też sporadycznie gdzieś może pojawić się w Iraku, czy w innych regionach ogarniętych wojną, lecz jest to raczej pojedynczy przypadek. Natomiast w świadomości Rosjan, po części nas, Polaków, ten czołg nadal żyje.
I co? Podobał się wam ten film? Tak trochę po przerwie z militarnego szpeju? Mam nadzieję, że będę mógł tego nagrać więcej, bo fajnie się to nagrywa, choć jest to trochę wymagające. No ale cóż, żegnam się z wami. Cześć. No i do zobaczenia, mam nadzieję, już w piątek. Cześć.